To tutaj, Misty, twój nowy dom. I to ani trochę cię nie przeraża. <laughs> Prawda, Madame Ogonkowa?
Witaj w domu, Misty!
Wow!
Hashtag Misty, witaj w domu!
Wy to zrobiliście wszystko dla mnie?
Czadowo, co nie? Będzie ci się tu podobało. No chodź, pokażę ci twój pokój. Oto twoje nowe łóżko.
O! Stoi na samym środku.
O, to będzie fantastycznie mieć własną przestrzeń, prawda? Z góry soreczki za chrapanie i za lewitowanie.
<laughs> Cóż, jestem pewna, że się przyzwyczaję. Tylko najpierw rozpakuję swoje rzeczy.
Daj, pomożemy ci!
Szybko poszło.
To wszystko, co masz?
No, ten...
Już wiem! Zrobię ci wspaniałe dekoracje do sypialni, byś czuła się jak w domu.
O nie, wcale nie musisz.
Potrzebny mi brokat, frędzle, podstawki i oświetlenie.
Ojej, jesteście naprawdę bardzo pomocni.
Bo teraz jesteś jedną z nas! I już nigdy, nigdy, nigdy nie będziesz sama, nawet przez chwilę!
<laughs> To cudownie. Mama, mama, mama.
Z drogi! No już, działaj!
Brokat, brokat.
Uff, nareszcie mam spokój.
Robimy tu potajemną piżamową imprezkę?
Kocham piżamowe imprezki i robię popcorn! A ja go zjem!
O, ja nie dam rady! Wybaczcie, ale nigdy nie mieszkałam z innymi kucykami i... i ja potrzebuję być sama.
Misty?
Tego jest za dużo. Tej całej energii, zabawy i hałasu.
O, rozumiem cię, córciu. Też lubię ciszę i spokój.
Dzięki, tato. Tak długo byłam zdana sama na siebie i czuję, że do nich nie pasuję.
Hej, to nic złego różnić się od przyjaciół. Może to potrwa jakiś czas, ale obiecuję, znajdziesz swoje miejsce.
Tak, ale teraz one pewnie mnie nie cierpią.
Kucyki? Sunny? Izzy? Zipp? Pipp? O nie! Bardzo przepraszam! Wiedziałam, że tak będzie. To jasne, że cię porzucili, Misty. Normalka! O? O. Czy to moje... moje łóżko? O, jak tu pięknie! I przytulnie! Zaraz, a to co?
Powiedzcie cześć!
O.
A teraz w lewo i w lewo i hop, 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 hop. Super, Misty!
Co? Co? Dobra, mam coś na twarzy?
Hej, Misty!
A jednak pasuje do was. A?
Zmieści się tu jeszcze jedna?
No jasne!
A może jeszcze cztery?
<laughs>